Cześć, z tej strony Tos ze stanu 185 i Sojuszu RAM. Jak doskonale wiecie, w grze StateofSurvival dzieje się naprawdę dużo, a co za tym idzie, mamy okazję w tym samym czasie brać udział w wielu wydarzeniach. A że nie każdy z Was ma czas, czy też możliwości, a mam tu na myśli zakup przeróżnych pakietów dedykowanych do danego wydarzenia, to w tym wideo chciałbym odpowiedzieć Wam na pytanie, który z obecnych eventów będzie opłacalny dla konkretnego gracza. Wezmę pod uwagę trzy trwające obecnie wydarzenia: Bitwę Świąteczną, Głębinowe Skarby oraz Fontannę Marzeń. I postaram się zasugerować Wam, którzy gracze powinni skoncentrować się na jednym z tych wydarzeń. Zacznę od wydarzenia Świąteczna Bitwa, na którym powinni skupić się gracze, którzy w pierwszej kolejności potrzebują ulepszać nadal swoje behemoty, samoloty, system formacji czy też pojazdy. Części do ich ulepszania możecie uzyskać bezpośrednio, naprawiając obwody przy użyciu żetonów naprawy lub też zakupić przez zdobyte w ten sam sposób perły. Więc jeśli te elementy są Twoim priorytetem, to zdecydowanie powinieneś skupić się na zdobywaniu jak największej ilości żetonów naprawy, które obecnie możecie zdobyć w wydarzeniu Tropikalne Klejnoty. Natomiast jeśli Twoim priorytetem jest rozbudowa wszelkiego rodzaju zestawów, czy to pod rozbudowę zestawów, dzięki którym będziecie mieli możliwość zwiększenia poziomu Waszego kolektora, morale bitewnego i innych statystyk, czy też zestawów dekoracyjnych, dzięki którym będziecie mieli możliwość zdobywania umiejętności, to powinniście zdecydować się na wydarzenie Głębinowe Skarby. Niestety w obecnej edycji możliwość zdobywania kul do wykorzystania w tym wydarzeniu jest praktycznie tylko z pakietów. Więc jeśli zdecydujesz się na to wydarzenie, to polecam Wam skorzystanie z oferty Mega wartościowy pakiet i zestawów zaczynających się od 99 diamentów, za które otrzymacie 14 kul. Niestety w każdym kolejnym pakietem danego dnia opłacalność tej oferty będzie coraz niższa. Ale pamiętajcie, jest ona odnawiana każdego dnia. Natomiast jeśli chodzi o wydarzenie Fontanna Marzeń, to jest to propozycja przede wszystkim dla graczy, którzy chcą w pierwszej kolejności udoskonalić swoje zwierzaki oraz łącza genetyczne. Zwłaszcza jeśli chodzi o rozbudowę łączy genetycznych, to wydaje się to być jedna z najlepszych alternatyw.
Co prawda, jeśli będziecie mieli szczęście, to jesteście w stanie zdobyć większą ilość monet z darmowych prób. Natomiast do większej ilości również będą potrzebne Wam pakiety. I tak jak w poprzednim wydarzeniu, polecam Wam skorzystanie z oferty mega wartościowy pakiet. Mam nadzieję, że trochę Wam pomogłem zdecydować się, które wydarzenie będzie najbardziej optymalne dla Ciebie. A na dziś to już tyle. Dziękuję i do usłyszenia.